Szóstego grudnia. Wróbelek z ratuszowej wieży. Bardzo wysoko, na samym czubku ratuszowej wieży siedzi sobie wróbelek Ćwirek. Jest taki malutki, że prawie go nie widać. Ćwirek uważnie obserwuje, co dzieje się na rynku. Z góry ludzie wyglądają jak mrówki, które nie wiadomo po co tłoczą się tam na dole. Przecież niedaleko, nad rzeką, jest duży park i tam jest tyle miejsca. Ćwirek pofrunął na wieżę kościelną. Tam zazwyczaj siedzi gruba kawka. Na wieży jest taka mała chorągiewka. Przy wietrze można się na niej kręcić jak na karuzeli. Ale dzisiaj nie ma wiatru i siedzenie tutaj jest bardzo nudne. Wróbelek poleciał na dół, do fontanny, aby napić się parę łyków wody. Jest mróz i woda zamarzła. No dobrze, później poleci do jeziora w parku albo nad rzekę. Tam woda nigdy nie zamarza. Najpierw jednak musi coś zjeść. Na rynku jest tyle przysmaków, okruszki chleba, resztki owoców, kawałki kiełbasek. Jest nawet połowa precla. Brrr, jakie to słone! Po zjedzeniu czegoś takiego jeszcze bardziej chce się pić. Już lepiej zjeść tego placuszka bożonarodzeniowego. Ale jak to zrobić, kiedy tu tyle ludzi i oni wciąż się kręcą? Nie ma ani chwili spokoju. Jarmark bożonarodzeniowy. Nie, to z pewnością nie jest dla wróbli. Rozsiadł się na latarni i przyglądał się, jak pewna dziewczynka kupuje pełną torbę karmy dla ptaków. Hurra! To jest ta mała, ciemnowłosa Lena. Przed jej oknem znajduje się karmnik, który jest zawsze pełen świeżej karmy. Oczywiście to jest sekret, którego Ćwirek jeszcze nikomu nie zdradził. Tego by jeszcze brakowało, żeby sroki, kosy i ta bezczelna kawka wyjadły wszystkie smakołyki.